Dzisiaj w pierwszym czytaniu dostajemy, można powiedzieć, kolejny odcinek drogi Izraela przez pustynię. Kolejny odcinek, w którym niestety Izraelici szemrzą przeciw Bogu, w których ich serce jest niespokojne. Parę dni temu słyszeliśmy, że to serce jest niespokojne, kiedy nie dostrzegamy dobra płynącego od Pana Boga. A dzisiaj z kolei mamy taką sytuację, kiedy Pan Bóg mierzy Izraelitów, czy stawia przed nimi swoją świętość. Pokazuje się jako święty, jako ten, który działa zupełnie na przekór wszystkiemu, czego by się Izraelici spodziewali. I myślę, że to może być też taka dla nas ważna wskazówka, co zrobić, żeby nasze serce nie było szemrzące przeciwko Panu Bogu, przeciwko drugiemu człowiekowi. Zgodzić się, żeby Pan Bóg był Bogiem, że te wszystkie prawdy, które o Nim nam objawia, które objawia nam o sobie, są zawsze zaproszeniem do jakiejś przygody, są zawsze zaproszeniem do jakiegoś wyjścia poza nasze już utarte schematy Jego samego, Jego działania. Potrzeba dużej odwagi, żeby w tą przygodę wyruszyć, ale jest to przygoda jakoś fascynująca, cały czas pokazująca z nowej perspektywy Pana Boga, nas samych, drugiego człowieka.
Cezarea Filipowa, miejsce, w którym dzisiaj razem z Panem Jezusem i z apostołami jesteśmy, to piękne miejsce. Miejsce, które jednocześnie intryguje, dlatego że w tej okolicy, w której Pan Jezus zadaje uczniom pytanie, za kogo mnie uważacie, jest cała masa pogańskich świątyń. Tam Jahwe wcale nie był najważniejszym bóstwem. Tamtejsi mieszkańcy oddawali cześć wielu bogom. I to pytanie, które słyszą apostołowie i odpowiedzi, które słyszy Pan Jezus, pokazują, jak różnie może być on postrzegany. Ale w samym centrum tego dzisiejszego wydarzenia jest odpowiedź, której Panu Jezusowi udziela Piotr. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Co robi Piotr? Piotr, odpowiadając na pytanie Pana Jezusa, rozpoznaje w człowieku, na którego patrzy, Boga. Pan Jezus zostaje rozpoznany jako Mesjasz, zostaje rozpoznany jako Syn Boży, zostaje rozpoznany jako wcielone Słowo, a więc Bóg człowiek. I dlatego Piotr w odpowiedzi słyszy, że jest błogosławiony, bo nie objawiły mu tego ludzka mądrość ani słowa, ale objawił mu to Ojciec z nieba. Co nam to mówi?
Mówi nam to tyle, że jesteśmy w szczególny sposób jako chrześcijanie, jako wierni Chrystusowi, jako słuchający Ewangelii, powołani do tego, żeby w każdym człowieku rozpoznawać Boga. Nie żeby ubóstwiać człowieka, ale żeby rozpoznawać w nas nawzajem, w tych ludzi, na których patrzymy, z którymi żyjemy, którzy tworzą nasz Kościół, nasze społeczeństwo, czy się z nimi zgadzamy, czy nie. Rozpoznawać Jego obecność, dlatego że każdy człowiek jest świątynią Pana Boga. Jeśli nauczymy się rozpoznawać Jezusa Chrystusa w sobie nawzajem, tak jak Piotr rozpoznał Boga w człowieku, Jezusie Chrystusie, tak też usłyszymy w odpowiedzi, że jesteśmy błogosławieni. A bycie błogosławionym to znaczy bycie zaproszonym do świętości. To znaczy bycie zaproszonym do tego, żeby przebywać z Bogiem twarzą w twarz. A czego możemy chcieć więcej? Co jest bardziej naszym powołaniem, naszym celem i spełnieniem wszystkich naszych pragnień niż właśnie to?